Wyciekło, czym przed programem zajmował się uczestnik TzG. Ibisz zaczął go tłumaczyć. W sieci wielka afera, występ Michała Barczaka po raz kolejny nie przeszedł bez echa. W komentarzach prawdziwe zamieszanie. Nowa edycja Tańca z Gwiazdami, przed uczestnikami długie godziny treningów, pokonywanie własnych ograniczeń i emocjonujące występy na żywo. 16. edycja programu Taniec z Gwiazdami rozpocznie się 2 marca 2025 roku w Polsacie. Kto tym razem podbije parkiet? W walce o kryształową kulę zmierzą się Michał Barczak, Adrianna Borek, Aleksandra Filipek, Filip Gurłacz, Maria Jeleniewska, Maciej Kurzajewski, Magda Mołek, Magdalena Narożna, Blanka Stajków, Grażyna Szapołowska, Cezary Trybański oraz Tomasz Wolny. Za nami już pierwszy odcinek programu. Kto odpadł? Produkcja zapowiadała szereg ekscytujących zmian. Już samo logo Tańca z Gwiazdami w tym sezonie będzie tętnić energią, pełne radosnych kolorów. Zmiany obejmą również sam taniec, twórcy postanowili wyjść poza klasyczny repertuar tańców towarzyskich. Tym razem gwiazdy i ich partnerzy będą musieli zmierzyć się z polskimi tańcami ludowymi, takimi jak oberki i kujawiaki. Inną nowością będą solowe występy uczestników, którzy będą mieli okazję pokazać swoje umiejętności bez wsparcia tancerza. Kolejnym zaskoczeniem będą dogrywki, które powracają po raz drugi, tym razem to jurorzy zdecydują, kto przejdzie do kolejnego etapu, a widzowie nie będą mogli interweniować, broniąc swoich ulubieńców. Dogrywki wprowadzone w 15. edycji stały się jednym z najbardziej stresujących elementów programu. Za nami pierwszy odcinek, żadna z gwiazd nie opuściła programu, co stało się już tradycją. Tymczasem w drugim odcinku działy się niesamowite rzeczy. Michał Barczak w drugim odcinku Tańca z Gwiazdami.
Michał Barczak w pierwszym odcinku zgarnął komplet punktów, czyli 4 dziesiątki od jurorów. Chociaż zatańczył pięknie, to wybuchła wielka burza w sieci. Okazało się bowiem, że aktor ukończył szkołę baletową. W drugim odcinku nie pominięto tego faktu. Michał i Magda w drugim odcinku zatańczyli walca wiedeńskiego. Krzysztof Ibisz wspomniał o aferze związanej ze szkołą baletową. Powiedział, że chociaż ją ukończył, to taniec towarzyski wymaga od niego zupełnie innych umiejętności. Jurorzy tym razem mieli do Michała kilka uwag i nie zdobył po raz kolejny kompletu punktów. Po jego występie w sieci natychmiast pojawiły się komentarze. Ocieplanie wizerunku, czas start. Szkołę baletową przypomnieli, a o tym, że trenował taniec towarzyski, ani słowa. Proszę spytać pana Barczaka o klub tańca towarzyskiego w Szamotułach oraz tamtejszy zespół folklorystyczny. Nie zabrakło jednak tych fanów, którzy stanęli po stronie Michała. Tydzień temu ta para zatańczyła na 40 pakt, lecz dziś tylko 34, ale mam nadzieję, że Michał będzie walczył dalej, bo naprawdę sobie radzi wspaniale. Teraz też zatańczył wspaniale, wręcz nawet przebojowo. Więc Michale, do boju. Mega, super taniec, kochani, idealnie. Para za swój występ zebrała 34 punkty.